Idziesz, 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 nie zatrzymujesz się, nie zatrzymujesz się, nie zatrzymujesz się, idziesz dalej. Nie zatrzymujesz się, idziesz dalej. No, czemu się zatrzymałeś?
Skoczyć tu?
Idź, skacz, jak magik. Debil. Ja żartuję, trzeba tu było skoczyć.
Boże, uwielbiam, kiedy coś jest tak intuicyjne.
No, rel. Bardzo fajna muzyczka jest.
Jeszcze wcześniej, jak szedłem na jakiegoś mini-bossa, to tam też trzeba było sobie zaskoczyć.
Kliknąłem.
Też macie.
Patrz, kto jedzie do ciebie. <laughs>
To jest największy spell?
A. <laughs> Grubo, co nie?
A, fajnie się to ten... Fajnie się zaczyna.
Magnet.
Kurde. Smoków na przykład nie lubię właśnie. O nie.
Chodzi to, że
A.
Raczej miałem, tylko nie ten lew, kurwa.
No serio. Ale
A, faktycznie, on był na początku.
kurde no. No kurde. Ale powiem wam, że największy spell to faktycznie największy spell.
Ale jak kupisz harnasia, to nie wracaj.
Nie, dziękuję za to DLC,
Sobie
No bo po
nie?
wypierdalaj z tym harnasie.
nim, <laughs> nerki bolą, no.
Na razie 2 na 3 bossy z tego DLC to jest najlepsze, co mnie w życiu spotkało. Wzruszyłem się, jak zobaczyłem ten piękny atak. Ja mam taką teorię, nie? Czemu mój koń jest taki useless, a jego... Nie, może ja tylko muszę zmolestować, wtedy wystarczy coś robić.
Ma duży atak AOE. Ale...
<laughs>
Siuś jak Maśka po oglądnięciu jakiegoś anime.
Jak to? O? No to jest.
No, widzę, że
No za szybko. Ogólnie to kuma dosyć...
Mapa się... Jak kurwa mać.
przeelastyczność odbytu.
Kurna no. Najbardziej.
No, tak. A poczekaj, a on bardziej ma,
Chodzi o to, że on nawet nie jeździł filmów wszedł. Chyba u mnie jest jeszcze sprawa z lekcjami, typu u mnie kurwa niemiecki.
a chodzę
No nie.
A, tak, 15 punktów, a... I w tym...
właśnie dziady po to pilalkę się nauczyć.
Znaczy powiem ci, że warto sobie przerobić też nawet tak na odpierdol, ale właśnie, żeby sobie przerobić te pytania jawne
No dobra.
Nie.
z ustnej. O kurwa!
Ja pierdolę.
Misklik. O nie. No. Nie. Każę.
Może, że darcie mordy? Ta, zaraz pokażę.
Nie. No nie. No nie mogłem dasznąć, bo mi... Boże, ja go nienawidzę.
Bo <laughs> ty się to widzisz, że ja teraz, no... <laughs> Ja się teraz kurwa może śmieję, ale sam wiesz, jaka była moja reakcja na to.
Bo
<laughs> Właśnie, kurwa.
to jest najgorsze, że on mnie bierze na dwa hity po prostu.
No ta, to ja tak patrzyłem na swój gameplay i tak samo właśnie.
Jeden błąd, on ma ten... On ma łatwy ten skillset, ale zrobisz jeden błąd, mnie pół sekundy szybciej użyjesz spacji i on cię już one-shotuje.
1 do 1. Ta.
Tak jak ja teraz.
No, ta, dlatego właśnie, ja dlatego już podejrzewam, dlaczego dla mnie on był takim spellem właśnie. Pierwszy raz widzę spella jakiegoś i kurwa tu jeszcze dużo bije randomowymi atakami. <laughs>
Najlepszy atak w tej grze. Absolute Cinema.
Ta, jeszcze to najlepszy atak.
Atak to jest Absolute Cinema według mnie. Szczerze.
No. Nie mogę zgodzić.
Ja pierdolę.
Dobra.
Kurwa.
<laughs> Ty kurwa największa.
O. A dobry jest chociaż ten jego wizerunek?
Nie, jest totalnie chujowy.